Mm, to tak, na targowisku życia bywają różne rzeczy. Yy, no właśnie, tutaj mam takie typiary dzisiaj. O, to są tak zwane typiary giżyckie, nie?
Aha, dzięki.
Dziu- Dziub, dziubasy giżyckie. No i teraz tak, dzisiaj będzie taka modlitwa, która jest dosyć ostra. Okazało się, że mm, mały Szymon i jego rodzice walczą o życie, bo ktoś im zarzucił grzyby, to nie chodzi o halucyny, tylko po prostu się podzielił jakimiś grzybami, okazało się, że są toksyczne i wywaliło ich tak, że już są prawie na drugim świecie. Prawdopodobnie bez przeszczepu wątroby się nie obędzie, jak nam powiedziała dzisiaj właśnie nasza sanitariuszka, czyli z pierwszego frontu pani mm, pediatra, która jest w naszej wspólnocie i właśnie przyniosła to na różaniec z dziećmi. No więc za chwilę będziemy ładować dychę. Przygotuj sobie karabin, bo tutaj widać, że zamiast karabinu to po prostu zgryzają, orze <laughs> orzechy zgryzają.
Ja strzelam.
Dobra, Teraz będziemy strzelać, nie?
Ja też. No.
Dobra. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Tam jest też jeszcze jedna typiara, a do, jeszcze jedna typiara jest z tyłu, tylko się cykają wizji. Dobra, idziemy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna,